Witam Was na tym specjalu na 5 subskrypcji. Na początku powiem, że bardzo dziękuję za to wszystko, co zrobiliście. Dziękuję też za wyświetlenia i lajki. Kiedyś na pewno mój kanał osiągnie, jak będzie trochę lepszy i osiągnie może 10 subskrypcji, zmienię nazwę kanału. Też bardzo dziękuję mojemu kamerzyście, który też subskrybuje, też lajkuje moje filmiki, bo pomaga mi często. Większość filmików zostało nagrane przez niego, ale część też przeze mnie. Bardzo Wam, widzowie, dziękuję. Następne sukcesy to będzie 10 subskrypcji, 15, 20. Wtedy też będą specjale i wtedy też będę dziękował mojej drużynie mi pomagającej. Na razie mam tylko kamerzystę, ale kiedyś będzie ktoś jeszcze na pewno. Na pewno będę coś innego nagrywał niż te shortsy, co teraz. Teraz po prostu nagrywam shortsy przez to, że jesteśmy w ładnym miejscu. Na Mazurach. No i dziękuję Wam bardzo wszystkim. I więcej filmików znajdziecie na kanale i do widzenia.